Czekaj, jeszcze nie.
Się?
Bartolo tu przyszedł. Bartolo, idź.
Ale czemu on nie lubi? Mocniej, chłopie, mocniej.
Dawaj, Janek. Janek, postaraj się.
O, staraj się.
Janek.
Chłopie, bo zaraz shift mi się rozpieprzy cały.
Dawaj, Janek, tak od tyłu z Tridentu, no.
O, poczekaj. Pa, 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 pa. O, dawaj, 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 dawaj.
Jak ja słyszę to.
O! Dobra, o. O.
Środy.
<laughs>
Patrz, się tu pobawimy.
Bartolo, wyjdź stamtąd. Bartolo, idź.
Co też to jest takie łagodne.
Bartolo, jesteś zbyt młody.
Możesz sobie to wsadzić. O, bo tu, o. Chodź tu, chodź tu, bo mi się nudzi tam. Chodź, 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 chodź. O! O. A poczekaj teraz ty.
Nie no.
Ej, ty.
Wy to się wygłupiacie, a ja tutaj pracuję.
O, daj, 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 daj.
Ja to... Dobra, panowie, wy się tam wygłupiajcie, a ja już hopery robię.
To nie, to ja idę tam. Bęguś, dawaj, ty tam tutaj zostań. Ja zapłaciłem 15 koła, to musisz dwie osoby obsłużyć.
Ho, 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 tutaj, chodź. Chodźcie, oj, oj, oj. Chodź, Enrychy, chodź tu, chodź tu, koleżko, chodź,
Ja robię.
Chodź, pobawimy się.
pobawimy się. Pa, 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 pa.
Czekaj, bo ty to już źle robisz. Źle już to robisz.
Jak źle, to 8 kratek.
Co tu się kurwa dzieje?
A, no i tutaj trzeba.
Chodź tu, pobawimy się.
O, Enrych.
Pa, pa.
Nie myśl.
Co to jest, chłopie, ty?
Ej, Enrychy, dodaj Joe Spangiego dodaj.
A gdzie mam Spangiego dodać?
Na tego, na Discordzie.
Ale ja na Albanii gadam z chłopakami.
Prawie, no tam prawie dwa z takich hoperów zrobiłem.
Kurde, ale no musisz, bo to się pobawimy.
Napisz, powiedz mu, że ma DC na czacie mu podałem.
DC ci na czacie podał.
I go dodam na grupę. Ja was wszystkich opłacę.
Ale nie, dobra.
Dodałem go, no dodałem.
Dodał, dodał.
Ej, ale to jest nierówna.
Jest równo. Czekaj.
No nie, bo zostaje jedna kratka.
Na razie, cicho, czekajcie. Enrych.
A, dobra.
Dobra.
Smoliś to było przed chwilą budowane 5 minut.
Zostały dwie kratki.
Siema, Enryszek.
No halo, no halo.
Enryszek, chce się zabawić z emerytem? Chce się zabawić z emerytem?
Pobawimy, chodź się pobawimy. Chcę się pobawić, tylko masz jakieś kiki, coś w tym stylu.
Nic nie mam, nic nie mam do ciebie.
To poczekaj, ja ci dam mocny sprzęt.
Dobra.
Enryk, masz okazję za darmo, zapłaciłem za trzy osoby. Trzy osoby mogą.
Dobra, weź, wypuść mnie stąd, człowieku, wypuść mnie stąd.
Po pałę, chodź po pałę, wszyscy będziecie. Chodź tu, mam pałę dla ciebie.
<laughs>
No to dawaj, dawaj, no.
Trzymaj pałę, dwie, dwie, do obydwu rąk daj se.
A dasz mi klapsa?
O. Ale mocne, chłopie.
Ej, to na pewno jest normalne.
No chodźcie tu, trzy osoby, trzy osoby. Chodź ty, Bengus. Chodźcie, o. Bengus, o, dawajcie, o, dawaj ty.
Dalej, dalej, chodź tu do roboty, dalej.
Cicho, cicho.
Dawaj, dawaj, ty, tu, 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 tu. Ej, chyba muszę, ej, dajcie łóżko dorobić.
Głowa nisko. Emeryt, głowa nisko i do roboty.
Poczekaj, dajcie łóżko dorobić. Bo dużo was tu przyszło, dużo stałych klientów.
Dalej, emeryt, tu. Proszę.
Gdzie, gdzie? Tu i tu.
Lecisz, no.
Tak?
Nie no, odwróć się. No. I głowa nisko. O.
O!
Enryk, lubisz tak w Minecrafcie?
Śmieciu.
Na Pornhuba od razu.
Nie wiem, Bartolo, nie wiem, Bartolo.
Dobra, jest git. Ale nie, nie na YouTube'a, nie na YouTube'a, możesz sobie to sklipować.
Masz hopery? Masz hopery czy nie?
Mam, mam, mam.
Daj mi troszkę, bo mi się skończyły.
Bengus, chodź tu, no, ho, Bengus.
No dokończ, dokończ.
No Bengus, wiem, że chcesz, Bengus, ja wiem. A dobra,
Dobra,
Każdy
to już.
ja
Czekaj,
nie ma.
idę stąd, idę stąd.
daj mi hopery.
Idę stąd, bo to za dużo.
Poczekaj. Bo to już zrobimy. Enryk, podobało ci się? Czekaj.
Szkoda.
No tak średnio.
No to chodź, jeszcze się pobawimy.
Ej, zapytaj się Enrycha, czy chce zobaczyć farmę.
No pokaż, no. No pokaż, no.
Tepnij się, niech się do mnie tepnie po prostu. Tepnij się. No i czekaj. No i niech się tepnie do ciebie, czekaj.
Bo
Ty to źle robisz. Źle to robisz.
Mam do domu.
ja tu kolegów nie mam, no.
No dobra, jednak dobra. Nie masz kolegów do zabawy, emeryt.
Ej, co wy tu kurna za rzeczy?
Siema.
Janek, daj mi trident już.
No stary, no ja ci powiem, że spoko, ale ja już znam... Mam lepsze taktyki, jak zarabiać teraz, misiu.
No wiemy, wiemy.
Ja też przetaktyki, chłopie, ja teraz...
No stary, jest farma, która...
Emeryt to się dorabia, a nie. Wiem, że kurczaki.
Jest stary farma, która więcej zarabia
Wiem, że kurczaki.
No nie no, stary, nie powiem ci. Bo tylko my ją mamy, bo tylko my ją mamy.
Znaczy, no ale my wiemy, skąd są kurczaki od Deusta.
Tylko my. No ta no.
No przecież wiem, że Deus to robił.
Stary, ja z tego już mam full prot piątkę.
Znaczy, Henryk, no powiem ci tak, że to też będzie zarabiało full prot piątkę.
No ja w sumie się odrobiłem. Mam wszystko to, co miałem oprócz eventówek i laski. Mam wszystko to samo, to co miałem przed banem, oprócz eventówek i laski.
Mam kolegów. Do zabawy.
Mery, skończyli ci się koledzy do zabawy?
Co ty?